Kampania wyborcza trwa już od kilku dni. Co warto wiedzieć na temat wyborów prezydenckich? Aby zagłosować, wystarczy skończyć 18 lat i mieć polskie obywatelstwo. Czy wrocławianie wiedzą jednak, jakie wymagania prawo nakłada na kandydatów?
Musi mieć chyba 35 lat skończone. Nie, oczywiście nie może być skazany żadnym wyrokiem prawomocnym. No i chyba w sumie tyle. Musi mieć pełno praw obywatelskich.
Musi mieć ukończone 35 lat i być obywatelem Polski.
Mieć więcej chyba niż 3 dychy?
No, albo 35.
Nie, 35.
Na pewno obywatelem Polski musi być.
Nie więcej niż druga kadencja? Czy trzecia, tak? Dwie kadencje można być.
No.
Dwie kadencje.
To znaczy chyba z tego co pamiętam powinno osiągnąć odpowiedni wiek, to znaczy chyba 30 lat, ale nie jestem pewien.
Musi tam jakieś podpisy mieć.
Przepisy jednoznacznie wskazują warunki, które trzeba spełnić, aby móc powalczyć o fotel prezydencki.
Pierwszy warunek: muszą mieć obywatelstwo polskie, skończone 35 lat i spełniać też wymóg niekaralności. Każdy z komitetów, który wystawia swojego kandydata, ma obowiązek zebrania 100 tysięcy podpisów. I te podpisy do 26 marca musi przedstawić w Państwowej Komisji Wyborczej w Warszawie, gdzie komisja sprawdza te podpisy.
Obowiązek zebrania tak dużej liczby podpisów to spore wyzwanie dla komitetów. Dlatego na ulicach pojawiają się osoby zbierające poparcie dla kandydatów. Obywatele często obawiają się podpisywać listy poparcia, ponieważ boją się o bezpieczeństwo swoich danych.
Podczas zbierania podpisów za bezpieczeństwo odpowiadają ci, którzy podchodzą do ludzi i proszą o te podpisy. Oni wszyscy są przeszkoleni, mają też specjalne upoważnienia Państwowej Komisji Wyborczej do zbierania podpisów. Oni wiedzą, jak zbierać podpisy, żeby chronić dane. Kartkę, którą ludzie dostają do podpisania, zakrywa się po prostu górne nazwiska, osoba się wpisuje i podchodzi następna. Tak powinno się zbierać podpisy.
Tymczasem specjaliści próbują przewidzieć przebieg i charakter kampanii wyborczej.
To nie będzie żadna kampania na racjonalne argumenty, będzie to plebiscyt. Kampania będzie mocno oparta na emocjach i nieprzewidywalna.
Najważniejsze jednak, czy wyborcy skorzystają ze swojego prawa do głosowania.
Zawsze biorę udział.
A dlaczego?
No, to jest obowiązek, ale kilka razy zostałem zrobiony troszeczkę w Karola tak zwanego, nie? Przez kilku prezydentów.
Na pewno oddam głos.
No ja też.
Mam wrażenie, że jednak mam wpływ na to, co w naszym kraju będzie się działo.
Nie zamierzałem póki co. Wydaje mi się, że raczej sobie oszczędzę.
Zawsze głosuję, proszę pana. Zawsze. Ile lat żyję, cała uprawiona jestem, to głosuję. I teraz pójdę.
Nie.
Oczywiście, na 100%.
Pierwsza tura wyborów prezydenckich odbędzie się 10 maja. Jakub Malicki, Echo24.